Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam wszystkich bardzo serdecznie w naszym kolejnym programie na kanale Któż jak Bóg w serwisie YouTube. Zawsze staramy się spotykać wartościowych ludzi, a raczej opatrzność nam ich posyła i przeprowadzać z nimi ciekawe rozmowy. W czasie wakacji spotkałem moich wspaniałych znajomych, którzy na stałe mieszkają w Danii. To bardzo sympatyczni ludzie, Sławek, Iza i Stasiu. Przyjechali do Polski. Stasiu, czy ty się urodziłeś w Polsce, czy w Danii? Jak ci się Polska podoba?
W Danii się urodziłem i w Polsce no jest fajnie. Wielkie miasto, dużo rzeczy jest do robienia. No fajnie.
Słyszałem, że jesteś ministrantem w Danii, tak? Czy posługa ministranta w Danii się różni od tej w Polsce, czy jest taka sama?
Tak. Nie, to jest prawie tak samo.
Tak samo, czyli bijesz w gong, tak?
Tak.
Dzwonisz, uderzasz w gong, potem przynosisz też wino, tak, wodę. Świetnie. Słyszałem, że chcesz zostać żużlowcem, tak? Czy to prawda?
No zobaczymy. <laughs>
Ale już jeździsz, tak? No twój tato to znany żużlowiec.
Tak, jeżdżę.
Tutaj kiedyś Sławomir Derdziński prezentował barwy Apatora i naprawdę klaskaliśmy mu bardzo, bardzo głośno. Czy oglądasz czasami takie filmy z udziałem taty, jak jeździł?
W szkole, kiedy pani nam da trochę pooglądać lub coś tam, to sobie jakieś czasy, kiedy się nudzę, to obejrzę trochę.
Aha, słyszałem, że masz lat 9 czy 10?
10 i w listopadzie 11.
Już po pierwszej komunii świętej jesteś? Po pierwszej. A podobno twoja mama to jest wielka czcicielka świętego Michała Archanioła. Bardzo go kocha i do niego się modli. Czy to prawda?
Tak. <laughs>
Tak. A ty też trochę modlisz się do świętego Michała i aniołów?
No. Byłem w spowiedzi świętej, dostałem litana
Litanię do świętego Józefa.
do świętego Józefa.
Aha. A figurki aniołów w domu masz?
Tak, mam małą kolekcję w szafce.
A, tak? Ile masz tych figurek?
Nie wiem, <laughs> nie liczyłem.
A czy czujesz, że aniołowie się tobą opiekują?
Tak.
Tak?
No.
Na różnych drogach, prawda?
Mhm.
Wspaniale. To teraz zapytamy mamę, przed nami Iza. Czy to prawda, że masz takie wielkie nabożeństwo do świętego Michała? Syn zazwyczaj nie kłamie. <laughs>
<laughs> To znaczy mam takie pragnienie i tak czuję w sercu, że święty Michał Archanioł jest blisko i że czuję większą potrzebę poznania świętego Michała Archanioła, ponieważ kiedyś oglądałam, słuchałam seriali właśnie księdza o świętym Michale Archaniele. I pierwszy serial, który włączyłam, to był, pamiętam jak dziś, 9. odcinek bodajże, gdzie ksiądz mówi, że jeżeli włączyłeś ten odcinek, to znaczy, że nie jest to przypadek, czyli święty Michał Archanioł chce dać ci się poznać. I wtedy wysłuchałam do końca ten serial i zaczęłam od pierwszego odcinka do 16 bodajże i czekam na więcej. <laughs> Tak, ale staram się na bieżąco być i obserwuję po prostu, jeżeli jest jakiś nowy odcinek na YouTube, to śledzę, śledzę, śledzę i słucham i pragnę się jak najwięcej po prostu dowiedzieć w ten sposób.
To śledzisz. Czyli w życiu nie ma przypadków, przypadek to jakby inne imię Ducha Świętego. Tak mówimy, że Pan Bóg wszystkim kieruje. A co cię jakoś tak szczególnie zainspirowało? Dlaczego twoim zdaniem święty Michał Archanioł jest potrzebny tobie i innym na te dzisiejsze czasy? Przecież mamy tylu świętych.
Mamy tylu świętych, ale tak jakoś w moim życiu myślę, że dlatego, że powiem szczerze, troszeczkę przez męża, który bardzo dobrze mówił zawsze o księdzu, że muszę poznać księdza Piotra i tak posłuchać jego kazań. I w tych kazaniach przez te wszystkie seriale, te kazania, które wysłuchałam, doszłam też do tego, jak ksiądz mówi o aniołach. Później o świętym Michale Archaniele. I jak te słowa, które po prostu usłyszałam, jakoś mnie tak poruszyły, że to muszę iść w tym kierunku i że chcę poznać świętego Michała Archanioła, że wiem, że są rekolekcje, że objawiał się na właśnie Gargano i też miałam takie pragnienie, żeby uczestniczyć w takiej pielgrzymce. Tak samo jak na przykład mówiłam o tym, że dzisiejsza msza święta, która była, to też nie jest dla mnie przypadkiem, że to są te cuda, których szukamy, a one są dla nas na wyciągnięcie ręki. Bo chciałam uczestniczyć w takiej mszy świętej, chciałam poznać ten kościół, a tutaj tak się wszystko fajnie pokładało, że w jednym dniu tyle wrażeń, tyle cudów i jestem, gdzie jest cudowne odczucia, myślę.
Czyli nawet w Danii wszyscy potrzebują świętego Michała Archanioła, a to jest kościół, przy którym robimy ten wywiad pod wezwaniem świętego Michała Archanioła.
Świętego Piotra. A tutaj, no, tak, tutaj w Toruniu, tak.
Tak, także to nie jest przypadek.
To nie jest przypadek, nie.
Czy Mieszkacie na stałe w Danii. Jak wygląda sprawa tam wiary, praktyk religijnych, bo nasi słuchacze na pewno chcieliby coś się dowiedzieć. Czy jest to trudne, łatwe, czy łatwiej się wierzy i kocha Pana Boga w Polsce, czy w Danii? Czego możemy się nauczyć od Duńczyków, a czego Duńczycy od nas Polaków?
Powiem szczerze, że mieszkając w Polsce, to znaczy moi rodzice nigdy nie byli aż tak bardzo wierzący i praktykujący, tą wiarę gdzieś tam myślę, że zasiała mi ziarenko moja babcia, ona pokazała. Później przez życie szłam może nie aż tak bardzo z wiarą. Dopiero ta wiara się pojawiła bardziej, to nawrócenie poprzez sytuacje losowe. I myślę, że jeżeli tutaj mamy Kościół, mamy możliwości, mamy tą wiarę na wyciągnięcie ręki, ale nie zawsze z tego korzystamy, nie zawsze tego pragniemy i to nie zawsze idzie w tą dobrą stronę. A tam jesteśmy, nie mamy tak dostępu do Kościoła jak tutaj w Polsce i wtedy myślę, że się bardziej docenia, że się bardziej pragnie. Mamy w Polsce, w Danii polski Kościół, nie jeden, jest ich sporo. Jest mało katolików, ale jednak są księża, którzy pomagają pogłębić wiarę. I można uczestniczyć w polskich mszach czy po duńsku.
Mhm. Czyli warto Danię zwiedzić. Co ciekawego w Danii możemy zobaczyć, jak wybierzemy się tam jako turyści?
No myślę, że dużo rzeczy fajnych jest w Danii. Myślę, że Dania to jest przede wszystkim przyroda piękna naokoło. Wszędzie jest morze, są wydmy, są klify.
No są.
Tak, dzieci bardzo kochają Legoland. <laughs> Najsłynniejszy.
Też jest las arcydzieła, gdzie jest
Tak.
Aha.
pięknie i można iść na jelenie, kupić marchewki, je karmić.
Czyli jak twoi koledzy i koleżanki z Polski, dzieci przyjadą do Danii, to nie będą się nudzić. Absolutnie.
No, powiedzmy. <laughs>
<laughs> A czy na żużel można pójść w Danii też?
No, jakieś czasy się odbywa.
Odbywają się mecze ligowe.
No.
Świetnie.
Jakieś czasy za gratis, jakieś czasy trzeba zapłacić, jak zwykle.
Dobrze. To bardzo, bardzo dziękujemy za rozmowę i życzymy, niech święty Michał czuwa nad wami, nad wszystkimi Polakami, którzy przebywają na tamtej ziemi. Zakończymy może wspólnie modlitwą po polsku do świętego Michała Archanioła. Stasiu, ty tam urodziłeś się i mówisz po duńsku, ale po polsku równie dobrze, tak? A jak się modlisz, to po polsku czy po duńsku?
Tak, i po angielsku.
Po polsku.
Po polsku. No więc zakończymy po polsku. Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha, bądź naszą obroną. Oby go Bóg pogromić raczył, pokornie o to prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów,
szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen.
Dziękujemy za wysłuchanie naszej audycji. Zapraszamy na następne. Przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami, Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
z duchem Twoim. Amen.
Któż jak Bóg.